Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Arkadiusz Pan Pawłowski. Dzisiaj jesteśmy na drugiej konferencji piątej gali Fame M M A. Zapraszam.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself.
Jesteśmy dosłownie na osiem minut przed drugą konferencją Fame M M A pięć. Ze mną Marek Kruszwil. Marku, dzisiaj e, ognisto włosy, czy chcesz przestraszyć przeciwnika?
Nie, ale zrobiłem sobie czerwone włosy ze względu na to, że zostaję disco-polowcem i to jest kreacja.
Serio? Tak? Będziesz takim Michałem Wiśniewskim Fame M M A?
Znaczy, po prostu taki kolor mi przyszedł jako pierwszy e, do głowy, bo chciałem po prostu zrobić coś ze sobą takiego e, no, no innego, żeby po prostu się wyróżnić.
No fajnie, masz rację, no, e, jako, jako gwiazda, jako e, lord prestiżu musisz e, za każdym razem zaskakiwać. No i pytanie, jeśli możesz zdradzić, to wyjdzie po konferencji, czym chcesz zaskoczyć dzisiaj swojego przeciwnika na konferencji?
No to mm, sobie powinien zadać to pytanie, e, jakie chcesz e, pytania nam zadawać i jakie chcesz tematy poruszać.
Same, same trudne i niewygodne, dobrze wiesz, ale oczywiście śmieję się. E, n-, najważniejsze jest to, żeby było ciekawie, żeby się działo, no ale jednocześnie, żeby to trzymało poziom. E,
No i żeby nie było przede wszystkim tak jak ostatnio. Mega się cieszę, że wracasz.
bardzo mi miło, dzięki serdeczne, e, bardzo mnie to cieszy. E, no i ostatnie pytanie. E, dzisiaj konferencja dwudziestego szóstego gala. E, czy, em, dla ciebie walka z Minimajkiem to jest jednorazowy wyskok, czy myślisz o tym, żeby zostać w Fame M M A i w M M A na dłużej?
Mogę nie odpowiadać na to pytanie, bo mam plany już na to.
Okej, dobrze, no to w takim razie, e, dzięki.
Ale mogę powiedzieć, że to nie jest jednorazowa akcja.
Super, no to jest, myślę, to, co chcemy słyszeć. Dzięki bardzo.
They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the ties have been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get him their coat. You know I got all that anthem, come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender.
Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait.
E, zwycięzca walki wieczoru, Najman czy Bonus?
Nie mogę być stronniczy, Arek, no nie pozwala mi na to statut, w którym siedzimy razem z Wojtkiem. Myślę, że on też nie może powiedzieć.
Wojtku, też się nie zgodzisz?
Też, też nie chciałbym tutaj udzielać odpowiedzi, ale dla mnie Bonus już jest zwycię- zwycięzcą za to, y, ile poświęcił, jak w tej chwili wygląda. To już, to już jest ogromne zwycięstwo.
To w...
Ale mogę powiedzieć, że w walce Bonus Wojtek to Bonus byłby zwycięzcą.
O, dobrze, bardzo dobrze, a więc być może, być może, być może Bonus Wojtek, być może Boxdel Wojtek, ale ja chcę wam powiedzieć jeszcze jedno, bo jeszcze będzie materiał taki cage panel, jak w zeszłym roku, g-, g-, jak w zeszłym roku, jak przy zeszłej gali, gdzie będziemy mieli okazję potypować walki, więc na pewno jeszcze wiele ciekawych rzeczy.
Żartuję, Wojtek.
Ja się z wami żegnam, dziękuję. Michał Boxdel-Baron, Wojciech Gola.
Dzięki wielkie, dziękujemy.
No i jesteśmy po drugiej konferencji, piątej gali Fame M M A. E, działo się bardzo dużo, bardzo wiele, e, i śmiesznie, i dziwnie, i momentami przerażająco. E, to jest właśnie Fame M M A, niezwykle nieprzewidywalne, chaotyczne środowisko. E, chciałem wam serdecznie podziękować za obejrzenie tego filmiku. No i oczywiście zostawcie łapeczki w górę, komentujcie, e, wbijajcie na Instagrama, social media, żyjcie pełnią życia, bądźcie sobą. Ahoj, cześć!
Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat, yeah. Love when they hated me, put that on everything, not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the N D A. Woo! This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do. Nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, that came from nothing, made it something. Name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gone and retire the throne. But the kind of things that I'm on got me feeling like a god, because this is forever. Uh-huh.